Jestem tu po to, najprościej by być obok, wsparciem, walcem za dnia co noc i oparciem, gdy chcesz tonąć. Mimo że umiem chłonąć wszystko, tę sytuację z iskrą, w całość nadal scalam nasze domowe ognisko. Moje wybory zawsze jasno, twardo stawiam sprawy dla wszystkich wkoło, ten co przecież wszystko im załatwi. Na głowie spokój, widzisz, jestem taki twardy, zawsze miły i otwarty, nie zostałem z szat obdarty. Każą mi zmądrzeć, coś czuję, że nie zdążę, bo ledwo wiążę wolny czas pomiędzy obowiązkiem, wiesz. Na horyzoncie wciąż ten sam harmonogram, jak codzienny widok z okna, to depresja? Nie, to norma. Delikatnie zszywacie usta me, kontrolę również większą chcielibyście mieć. Złapać mnie w sieć, zasać jak kleszcz, zaszło to gdzieś za daleko. Delikatnie zszywacie usta me, kontrolę również większą chcielibyście mieć. Złapać mnie w sieć, zasać jak kleszcz, to już jest kres tego wszystkiego. K do O, K do O, K do O do V, K do O, K do O, K do O do V, A, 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 K do O, K do O, K do O do V, A, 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 A. Wiem, że gadasz o mnie wciąż za plecami. Otaczałem się dzień w dzień hienami, brzdęk, brzdęk lichany. Więcej do szklany, nie chcę znowu słyszeć, co my wyprawiamy. A, to mój czas, moja gra bank. Mą taktyką flankę bać krytykę w krtań. Z takim typem jak ja może zdobywać świat albo nadal się bać, czy znów zacznę chlać, a? Nie chcę co dzień żyć rutyną, chcę też pożyć czasem chwilą. Zrobić reset, popaść w nicość, coś jak w filmach Tarantino. Chcę czuć, że żyję, adrenalinę i ten upór w sobie, że coś udowodnię, chuj, że tylko sobie. Już wiem, nie zwątpię, wpław płynę wiosłem, swój krzyż poniosłem i już chuj wystarczy. To mój krzyk o własny stan, już zbyt dużo lat poświęciłem innym. Dobry brat naiwny, na twarzy ślady bitwy, blizny blady pod oczami. I tak chcę ten świat brać pełnymi garściami. I wiedz, że ani mi przez myśl nie przejdzie, by na chwilę zwolnić lejce. W planach zdobyć szczyt tam wejdę, ale to już wyłącznie w moim tempie.